Wow, niezły tort, co nie? To dla was, dziewczyny. Kto go najlepiej narysuje, ten go dostanie. Super! Czas zaczynać. Świetnie. Będziemy potrzebować czarnego ciasta na kontur. A teraz nadzienie. Truskawkowe i malinowe. A ja wolę czekoladowe. Czas minął. Co? Już? Ale jeszcze nie dokończyłam. Mam pomysł. Połóżmy nasze naleśniki na jednym talerzu, dobrze? No dobra. Właśnie tak. Mamy taki torcik. Brawo, dziewczyny, spisałyście się świetnie. Hurra, gratuluję ci, Wednesday. Proszę. Dziękuję. Połowa tortu wygląda fajnie. Zwłaszcza ten nietoperz. Od niego zacznę. A ja mam serce jednorożca. Miam, miam. Pycha. Zgadzam się. Kamień, papier, nożyce. Wygrałam. Kamień, papier, nożyce. Znowu wygrałam. Co to? Wow! Latający Pikachu to wasza nowa nagroda. Za najlepszy rysunek. Nawet nie myśl, że wygrasz. Jeszcze zobaczymy. Najpierw narysuję kontury. A teraz pomaluję. Czegoś mi tu brakuje. Co tam mówisz, rączko? Enid ma lepsze? To jej się nie uda. Nikt ze mną nie wygra. Dziewczyny, kończymy. O nie. Proszę spojrzeć na mojego Pikachu. Co pani na to? Wspaniale, Enid. Wednesday. Jest pani pewna, że chce to zobaczyć? No dobrze. Ojej, co za koszmar. Zwycięża Enid. Ojej, zawsze chciałam mieć takiego Pikachu. Gratuluję, kochana. Marzenia się spełniają. Dziękuję. No to lecimy. Tylko nie tutaj, spadaj mi stąd. A masz! Sama się prosiłaś, ratunku! Dziewczyny, patrzcie, kogo tu mam. Ale słodziak! Do dzieła. Jak zawsze zacznę od konturów. Wychodzi mi całkiem nieźle. Rysuję, nie wiem, czy wygram, ale na pewno się postaram. A co u Enid? Mój kameleon będzie najładniejszy. Rączko, musimy działać. Enid, cześć, jak się masz? No cześć! Co tam u ciebie? Wyłączyłeś?
Super. Enid, patrz na to. Czas dobiegł końca. Muszę to tylko przewrócić. Patrzcie. Ojej, Enid, a co u ciebie? Chwileczkę! Ojej, co się stało? Sekundę! Czemu mój naleśnik się nie usmażył? To już nieważne. Wednesday wygrywa. No nareszcie. Dostajesz tego kameleona. Super. Idealnie pasuje do mojego wizerunku. W czarnym mu do twarzy. Teraz wygląda naprawdę słodko. Hurra! Nowa runda! Narysujcie tę oto śliczną sukienkę. Zaczynamy. Czas start. No co za cudeńko! Okropna szmata. Nie będę tego rysować. Wolę sobie poczytać. No jak chcesz. W sumie lepiej dla mnie. Co? Zapomnij. Nawet mnie nie namawiaj. Czytam taką fajną książkę. Nie przeszkadzaj mi. O! Potrzebuję właśnie takiego różowego ciasta. Super. Kończymy. Pokaż, Enid. Z przyjemnością. Podoba się? Nie. Jak to? Czemu nie? Nie wiem, jest do niczego. A co tam mamy? Co to takiego? No rączko, to jest genialne. Wednesday wygrywa. Co? Tylko nie to. Nie chcę. No gratuluję, łap. Co za ohyda. Nienawidzę różu. To najgorszy kolor na świecie. Ale pachnąca pizza. I wasze nowe zadanie. Ślinka mi już cieknie. Bierzcie się do pracy, dziewczyny. To proste, uwielbiam pizzę. Narysuję kawałek. Pomidory, oliwki i ciasto. Świetnie, moja pizza jest gotowa. Muszę ją tylko przekręcić. Brawo! Wednesday, co tak siedzisz? Chciałam zobaczyć, co narysujesz i zrobić to lepiej. Najpierw narysuję ciasto, a potem brzegi. Całość pokoloruję. I to wszystko? Oczywiście, że nie. Narysuję wszystkie składniki osobno. To są pomidorki, to oliwki, Czas się skończył, pokażcie. Proszę bardzo. Świetnie. Wednesday? Pizza z niczym? To dziwne. Enid, wygrałaś. Super! Chwileczkę. To jeszcze nie wszystko. Oto moja pizza. Praktycznie jak prawdziwa. Widziałaś taką? Ojej! Rzeczywiście, gratulacje, Wednesday. Oto twoja pizza, smacznego. Ja też chcę pizzę. Uwielbiam jeść pizzę. Zostaniesz zjedzona. Jestem w raju. Ale apetycznie to wygląda. O, przecież ja też mam swój kawałek pizzy. I też jest przepyszna. Co kryje się pod tymi pudełkami? Zaraz nauczycielka wszystko opowie. No, dzień dobry. Nie rozumiecie? Pokazałam waszą pierwszą nagrodę. Lalkę Barbie. Sprawdźmy, czym będziecie ją rysować. Jeszcze nie możemy sprawdzić? Chwilka, muszę włączyć stoper. Czas, start, zaczynajcie. Nie mogę się doczekać, żeby sprawdzić, co tu jest. Jedna zwykła kredka? No okej. A co ma Emma? Wow! A ja mam cały zestaw farb plakatowych. Pokonam cię. Nie ma mowy, rozumiesz? O nie! Mój pędzelek jest teraz w koszu. Dzięki, Marii. Muszę coś wymyślić. Wiem, mam przecież palce. Użyję ich do narysowania idealnego obrazka. Patrzcie! Kolorowo i pięknie. Co by tu jeszcze dodać? O właśnie! Dobrze, równiutko. Jak trudno jest rysować kredką. W dodatku się złamała. Dobrze, że mam temperówkę. Jak to? Dobrze, spróbuję jeszcze raz. Tak tęsknię za Charlesem. Jest taki słodki. O nie! Zamyśliłam się i stemperowałam całą kredkę. Ale chwila! Sukienka z opiłków kredki wygląda bardzo oryginalnie. Wszystko gotowe. Co? Czas zaraz się skończy? Mam mniej niż minutę na dokończenie rysunku, więc włączam tryb turbo. Głowa, ciało, włosy, nie wolno zapominać o rękach. Uff, mamy to. Pokażcie swoje rysunki, młode damy. Emma, co to za bazgroły? Tak rysują małe dzieci w przedszkolu, to okropne. Marie? Proszę spojrzeć.
Brawo! Pięknie i oryginalnie. Wygrywasz. Weź swoją lalkę Barbie. Hurra! Mam Barbie! Jest taka piękna. Chodź do mnie, moja słodka. Nikomu cię nie oddam. Jesteś po prostu urocza. Emma, zabieraj swoje brudne ręce. Moja Barbie. Patrzcie, co dla was mam. Haha, nabrałam was. Właściwie to mam dla was pieska. Spójrzcie na tego słodziaka. Tylko najlepsza dostanie pieska, a czas ucieka. Więc czym będę rysować tym razem? Co? To kreda? I to wszystko? Chciałabym mieć coś fajnego. Wow, mazaki! Mój wewnętrzny artysta jest zachwycony.
Okay.
Zaraz narysuję najlepszego pieska na świecie. Zacznę od konturów.
No.
Nie, nie podoba mi się. Spróbuję jeszcze raz. Och, to straszne! To też się nie nadaje. I to też nie. Przepraszam, Emma, mam tu kryzys twórczy. Chociaż chwileczkę. Mam pomysł. Mogę obrysować rękę i wyjdzie mi psi pyszczek. Tak, o to mi chodziło. Emma, nie podglądaj. Rysuj sobie swoją kredą. No i będę rysować. I zrobię to lepiej niż ty, Marie. Mam świetny pomysł. Pokruszyłam moją kredę w dłoniach, wysypałam wszystko na kartkę papieru i narysowałam słodką psią mordkę. Gotowe. Zaraz twój rysunek zniknie stąd w mgnieniu oka. Masz tu coś pod nosem. Oj, Marie, nie! Czas się skończył, pokażcie swoje prace. Wow, Marie, wyszedł ci całkiem piękny piesek. A co tam ma Emma? Emma, jak ci nie wstyd pokazywać coś takiego? Dostajesz dwóje, a Marie dostaje nagrodę. Mam ochotę zapaść się pod ziemię. Moja słodka, idź do swojej nowej właścicielki. Ojej, jaka ona jest piękna! Jakie ma słodkie uszy! Ślicznotka. A masz, tobie też dowalę! Ojej, przepraszam, już jesteście. Oto wasza nowa nagroda, Nintendo Switch. Widzę, że wam się podoba. Świetnie, czas start.
Okay.
Sprawdźmy, co tu mam. Ej, Maria, chciałam to zrobić. O, mam plastelinę. Fajnie się wygina. A co ja dostałam? O, jaki fajny długopis. Auć, ostry. Już rozumiem, trzeba nim wydrapać rysunek na specjalnym czarnym papierze. Mogę to zrobić w mgnieniu oka. A ja zrobię nie tylko szybciej niż ty, ale i ładniej.
No.
Wałkowanie plasteliny troszkę się zejdzie. Mam lepszy pomysł.
What?
I ja nic nie zrobiłam, naprawdę.
Uf, udało mi się. Właśnie chciało mi się pić, od razu coś przekąszę. Hurra, tego właśnie potrzebowałam. Etui od telefonu. Położę tutaj wszystkie kawałki plasteliny i rozwałkuję. A potem dodam detale w postaci przycisków. Gotowe! Muszę to tylko wyjąć z etui i nagroda jest moja. Jestem gotowa, żeby pokazać moją pracę. No i jak? Bardzo się starałam. Fajnie, że się starałaś, ale wyszło tak sobie. Emma? Wow, wygląda jak prawdziwy. Gratuluję, nagroda jest twoja. Hurra! Nie chcę się z tym rozstawać. Dziękuję bardzo. To najlepsza nagroda w moim życiu. Marie, chcesz ze mną zagrać? No to lecimy. To jest dla ciebie, a to dla mnie. To też z tobą wygram. Dziewczyny, uff, ledwo to przytaszczyłam. To jest wasza nowa nagroda. Czas ucieka, więc pospieszcie się i zaczynajcie. Czym będę rysować tym razem? O, spryskiwacz do wody i koraliki. Ekstra! Emma, musisz się odświeżyć. Przestań! Stop! Mam dość waszych wybryków. Dobrze, dobrze. Lepiej otworzę swoje pudełko. Wow, dostałam zestaw prawdziwego artysty. A ja na początek wybiorę żółte kulki. Będą doskonale odwzorowywać kolor lizaka. Teraz mogę dodać białe. Idzie mi całkiem spoko. A ja wezmę żółtą farbę i narysuję kontury. Ojej, nic mi z tego nie wyszło. No to pora na plan B. Wylewam żółtą farbę. A teraz... Gdzieś tu była moja guma. O, tu jest! Pożuję ją troszkę, żeby zrobiła się miękka. Co za ohyda! Ale dzięki temu moja praca będzie lepsza niż twoja. Nadmuchałam już balon. Zanurzam go w farbie. A teraz odbijam na papierze. Idealny, równy okrąg jest gotowy. Wyszło bombowo! Marie, możesz zapomnieć o lizaku. Zwycięstwo jest moje. Dziewczyny, czas minął. Jestem gotowa, żeby ocenić wasze prace. Emma? Wyszło całkiem fajnie. A co tam u Marii? Proszę, oto moje kolejne arcydzieło. No nie wiem, Marii, coś ci poszło nie tak. Dlatego wygrywa Emma. Możesz zabierać swojego lizaka. Jestem najlepsza, najlepsza. No co za ciężar. Proszę. O rany, ale super. Nie mogę się doczekać, kiedy tego spróbuję. Pyszności. Nie smuć się, Marii. Możesz jeść z drugiej strony.
Wow! Do otwarcia sejfu potrzebny jest klucz. Zobaczmy, co mam. Wow, ja po prostu uwielbiam słodycze. O, poczęstuj nas, proszę. Co? Nie. Macie swoje sejfy. Jakie to jest dobre. Uwielbiam pianki. Nie dostaniecie. No i dobra, daj mi klucz. Dzięki, chciwusko. Obym ja też miał coś smacznego. O rany, ten napój wygląda przerażająco. Ojej, nie zazdroszczę ci. Dobra, muszę być odważny. To jest nawet niezłe. O nie, coś mnie piecze w gardle. Ja chyba płonę! Na pomoc! Mam genialny pomysł. Czas usmażyć moje pianki. To będzie super pyszne. Dzięki, Mike. A teraz czas przekąsić. Prawdziwa uczta. Nicole, daj mi klucz od mojego sejfu. Łap! Zobaczmy, może w środku będzie gaśnica. Ojej, jaki tajemniczy cylinder. O rany, czy on nie ma dna? Czy tu coś w ogóle jest? O nie, skąd tu się wzięła woda? Niech ktoś zakręci kran. Kurczę, jestem cała mokra. O, przecież ten kapelusz może ugasić Majka. Mike, chwileczkę, zaraz cię uratuję. O tak, w końcu. Od razu mi lepiej. Wielkie dzięki, Britney. Spójrz na tego żarłoka. Ale super, że został mi jeszcze jeden szaszłyk. O co wam chodzi? Mogłabyś się podzielić z przyjaciółmi. Albo chociaż pomóc ugasić pożar.
Oh.
Wow, jaki fajny sejf! Mogę być pierwsza? Dzięki, przyjaciele. Ciekawe, co dostałam tym razem. Zobaczmy. O nie, to śmierdząca cebula. Ochyda. O fu, zabierz to stąd, Britney, proszę. Ja nie mam zamiaru tego jeść. No jeszcze czego musisz. Nie ma mowy. Musisz grać według zasad. Ale wy jesteście okrutni. No dobra, niech będzie.
Ew.
Aj, co za paskudztwo. To jest po prostu obrzydliwe. Tak, nawet nie mogę na to patrzeć. Przez tę obrzydliwą cebulę cały tusz mi spłynął. Biedactwo. Nie martw się, Britney, i tak jesteś piękna. Daj mi spokój, Mike. Lepiej otwieraj swój sejf. No nie ma problemu, Mike bierze się do roboty.
Wow, dostałem mój ulubiony batonik! Co za szczęście! Ale super! Hej! Co chcesz? Może poczęstujesz mnie kawałkiem? Z wielką chęcią. Hej, Mike! O co chodzi? A może i mnie poczęstujesz, co? No co, Mike, ja tu czekam. I o mnie też nie zapomnij.
No.
Dziewczyny, to jest mój batonik i tylko ja go będę jadł. O tak, jakie to jest pyszne, po prostu palce lizać. Nicole, a ty co siedzisz taka naburmuszona? Otwieraj swój sejf. No dobra, już otwieram. Blaster? I co ja niby mam z nim zrobić? Tu jest jakiś znaczek. Nic nie rozumiem. Ojej! To było przez przypadek. Co? Znowu mam dwie cebule? Nicole! Przepraszam, to naprawdę był przypadek. A mnie się ten blaster już podoba. Wypróbuję go na moim batoniku. O tak, ekstra! Chcę jeszcze! Ale czad! Zgadzam się, moje marzenie się spełniło. Najem się dosyta. Nie ma mowy, Nicole, nawet na mnie nie patrz. Ja też mam jeden fajny pomysł. Co? Nie! Ha! Ale fajnie! To ja i znowu ja. Nie rozumiem, po co ona to zrobiła. Dziewczyny, częstujcie się cebulą. Musicie ją zjeść. No dalej, dalej, streszczajcie się. No dobra. No i co? Fajnie to wymyśliłam. Britney, to było genialne. Przybij piąteczkę. Sprawdźmy, kto pierwszy. Kamień, papier, nożyce. Hurra, wygrałam! No to zobaczmy. Proszę, niech tam będzie coś bardzo pysznego. O rany, to lody! Ale super! Są takie dobre. Ale ci się pofarciło, ja też chcę. Troszkę was poniosło. No to ja w tym czasie otworzę swój sejf. Co tam jest?
What?
O nie, to przypomina karmę dla kotów. Co za ohyda, ale nic nie mogę z tym zrobić. Będę musiała tego spróbować. Co za okropność. To jest naprawdę paskudne. Bardzo chcę już umyć buzię.
Ej, Mike! A ty nie chcesz otworzyć swojego sejfu? Oczywiście, że chcę. Sprawdźmy. O rany, tu jest coś ciekawego. Długopis 3D i wygląda na to, że jest magiczny. Muszę spróbować coś narysować. I chyba już wiem co. Narysuję lody. Będą tak super wyglądać, że Britney będzie mi zazdrościć. No to zaczynam. Okej, kontury są gotowe. Teraz muszę je tylko wypełnić i dodać więcej kolorów. Ale fajnie mi to wyszło. Zobaczcie! O rany, to zrobiło się prawdziwe! To jakieś szaleństwo. Nie, Nicole, nie podzielę się. Kurczę, ja nie chcę jeść tej karmy. Chwileczkę. Wpadłam na pewien pomysł. Daj mi ten długopis. Muszę szybko kogoś tu narysować. Już się domyślacie kogo? Narysuję słodkiego kotka. Tylko spójrzcie, jak ładnie mi to wychodzi. Pozostało go tylko pokolorować. Okej. Skończyłam. Ojej, wyszedł mi taki uroczy. Udało się! No cześć, kolego. Mam tu coś dla ciebie. Mam nadzieję, że jesteś głodny. Proszę, częstuj się. Ojej, to dopiero się nazywa zwierzęcy apetyt. Ale z niego słodziak. No, jeszcze jaki? Chwila, wyliczanka zdecyduje, kto będzie pierwszy. I to będę ja. O rany, mam rolki. I to nie takie zwykłe, a żelkowe. Ale fajnie. Oddałabym wszystko, żeby je zjeść. Ej, ocknij się, koleżanko, i nie ślij się na widok moich rolek. No dobra, to próbuję. Mam tu pałeczki, ale nie bardzo umiem ich używać. No dalej. O, udało się. Och, jakie to jest apetyczne. Kurczę, o co chodzi?
Hej.
Mike, spokojnie. Daj, nauczę cię. Nauczysz? Patrz. Jeśli chwycisz pałeczki w ten sposób, to złapanie nimi rolki nie sprawi ci żadnego problemu. Otwórz buzię. Wow, dzięki, to jest takie pyszne, a z twoich rąk jest jeszcze pyszniejsze. Mogę prosić o dokładkę? Och, no niech ci będzie. A teraz żuj. Tak w ogóle to bolało. Otwieraj już swój sejf. No dobra. W środku na pewno jest coś pysznego. Sprawdźmy. O rany! To straszne! A! Wszystko w porządku? Nic ci się nie stało? Tak, wszystko okej. Tylko mi nie mówcie, że będę musiała to zjeść. No za nic na świecie.
Będziesz musiała, dalej, dalej, śmiało. No dobra, raz kozie śmierć. Nie mogę uwierzyć, że ja to robię. Jak on się obrzydliwie rusza. Muszę pomyśleć o czymś przyjemnym. Uch, zaraz zwymiotuję. To straszne. Zrobiłam to. Więcej nie zjem, nawet mnie do tego nie zmuszajcie. Britney, zasady to zasady. A ja jeszcze go karmiłam rolkami. Dobra, muszę skończyć z tym jak najszybciej. Będę jadła rękami. To okropne! Ona to naprawdę je. No, aż nie mogę na to patrzeć. Już po wszystkim. Zadowoleni? Skończyłam. Nicole, teraz twoja kolej. No dobra, sprawdźmy, co dostałam. O rany, to portal! Zasysa nas! Co? Czy my wróciliśmy? Nigdy więcej nie otworzę żadnego sejfu!